Posłuchajcie mnie teraz i teraz. Jest różnica, prawda? Teraz znajduję się w takim małym, ciasnym pomieszczonku, o którym więcej dowiecie się w opisie. Zapraszam. Cześć! Ja jestem Kacper z kanału Fan Klocków i mam przyjemność powitać Was w pierwszym odcinku naszej comiesięcznej serii, która będzie zajmować się ciekawostkami o, rzecz, o rzeczach powiązanych z LEGO. Jednak dzisiaj zajmiemy się właśnie naszą ukochaną firmą. A więc zaczynajmy. dziesięć. Firma LEGO została nazwana od duńskiego skrótu Leg Godt, oznaczającego baw się dobrze. Nawet jej założyciel nie wiedział o tym, że po łacinie LEGO oznacza składać. dziewięć. Firma LEGO została założona w tysiąc dziewięćset trzydziestym czwartym roku przez Olego Kirk Christiansena w Billund. Początkowo produkowała drewniane zabawki, dopiero w tysiąc dziewięćset czterdziestym dziewiątym pojawił się pierwszy plastikowy element. Jako że klocki nie trzymały się wtedy siebie zbyt dobrze, syn Olego Godtfred zaprojektował system studów, wypustek pozwalających na budowanie stałych konstrukcji. osiem. LEGO podczas ostatnich lat życia Olego produkowało nie tylko klocki, ale i wciąż drewniane zabawki oraz plastikowe grzechotki i akcesoria. Klocki nosiły wtedy nazwę System. Dopiero Godtfred stwierdził, że należy zająć się tylko produkcją dobrze znanych nam klocków. siedem. Nasza ukochana firma posiada własne lotnisko w miejscowości Billund. Podczas dyrektorstwa Godtfreda powstał również Legoland. Dyrektor liczył, że park rozrywki odwiedzi około trzystu tysięcy osób rocznie. Może było to dużo, ale już w pierwszym roku w parku złożyło wizytę dwa razy tyle, jak przewidywał Godtfred. sześć. LEGO miało jedenaście zdjęć profilowych, czyli look. Logo firmy jest teraz nam bardzo dobrze znane, jednak bardzo zmieniało się przez lata. A samych serii LEGO typu Ninjago, Star Wars było aż do dzisiaj sto dziesięć. pięć. Fabryki LEGO znajdują się w Danii, Meksyku, Węgrach, Republice Czeskiej oraz od tego roku w Chinach. Legoland możemy odwiedzić natomiast w jedenastu miastach. Niestety jak na razie żaden nie znajduje się w Polsce. W naszym kraju jest tylko LEGO Store w Warszawie, w Galerii Mokotów. Jest to sklep, orygin-, oryginalny sklep, tak go nazwę, firmy LEGO.
cztery. W poprzednim punkcie zajęliśmy się liczbami, dlatego zrobimy to też teraz. Jak dotąd powstało aż sześćdziesiąt siedem gier i aplikacji LEGO. trzy. LEGO przeżyło kilka kryzysów finansowych. Jeszcze przed istnieniem, jeszcze przed jej istnieniem poprzednia firma stolarska Olego została zamknięta z powodu braku pieniędzy w tych ciężkich czasach. Później, kiedy Godfred zaczął pomagać ojcu, LEGO co prawda mogło funkcjonować, ale miało bardzo mało pieniędzy. Ostatni kryzys miał miejsce, miejsce przed tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku, rokiem. Firmę uratowało wtedy wprowadzenie na rynek gier. dwa. Podczas drugiej słabej sytuacji finansowej Godfred stwierdził, że można zaoszczędzić na, le- na lakierze, malując zabawki zamiast sześciu razy tylko dwa. Jednak Ole uznał to za beznadziejny pomysł. Kazał synowi odpakować drewniane kaczki i pomalować je jeszcze cztery razy. Tak, LEGO to firm, firma dbająca o jakość. jeden. Pierwszy punkt zostawię dla Was. Niech każdy napisze w komentarzu ciekawostkę, informację, jaką sam znajdzie. Będzie to naprawdę bardzo fajny pomysł. Jest to bardzo fajny pomysł, no bo każdy da coś od siebie. Naprawdę zapraszam do tego. Dzięki, cześć za oglądanie. Z tym odcinkiem widzimy się dopiero za miesiąc. I jeszcze raz odsyłam Was do opisu, a także również na kartę dyskusja na naszym kanale. Do zobaczenia. Cześć!